Dziś mam dla Was pewien gadżet. I oczywiście słowo gadżet w tej sytuacji jest troszeczkę, można powiedzieć, na wyrost. Przede wszystkim dlatego, że jeśli mamy nagranie albo zdjęcie i dzięki temu gadżetowi zdjęcie z dobrego może się przekształcić w jakieś niesamowite, nagranie z przeciętnego może się stać absolutnie magiczne, to to słowo gadżet już przestaje tutaj troszeczkę mieć zasadność, bardziej to się staje pełnoprawnym narzędziem, które może Wam podkręcić Wasze nagrania, Wasze zdjęcia na kolejny poziom. I od razu ostrzegam, jest to mój pierwszy materiał sponsorowany. Oczywiście nie sponsorowany w takim dosłownym sensie, że ktoś mi płaci za to pieniądze. Firma Newell wysłała mi ten obiekt do zrecenzowania, ale mogę go sobie zostawić już na zawsze. Także muszę to określić jako sponsoring, ale tak naprawdę gdyby nie to, to jest spora szansa, żebym po prostu sobie to kupił, <laughs> więc jakby przyjemny z pożytecznym. Ale od razu też muszę Was ostrzec, że nie wyobrażam sobie w swoich recenzjach sytuacji, gdzie coś mi nie pasuje, a ja tego nie mówię tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś mi to sponsoruje. Jeśli coś mi nie leży, to mi to nie leży i mówię to Wam. Chciałbym, żeby między nami była taka jasność, że nie usłyszycie w moich recenzjach nic, co nie jest moją szczerą opinią. Także tutaj możecie być spokojni. Wróćmy do tematu. Przed Wami generator dymu Newell mister Mist <laughs> się nazywa. Newellowcy zawsze mają takie śmieszne, śmieszne nazwy, jak Rangha, Khati i wszelkiego rodzaju takie, takie brzmiące z indyjska odrobinę nazwy. Akurat tutaj użyli mister Mist, troszeczkę łatwiejsza w zapamiętaniu nazwa. W każdym razie rynek wytwornic generatorów do dymu jest już od bardzo, bardzo dawna z nami. Z nami mówię fotografami, filmowcami, czy osobami fotografującymi, filmującymi, ale całkiem niedawno powstała taka dodatkowa, nowa gałąź wytwornic dymu, generatorów dymu, które są bardzo mobilne. I osobiście nie jest to moja pierwsza wytwornica dymu. Miałem już wcześniej właśnie taką mobilną wytwornicę firmy Telesin. Byłem z niej naprawdę bardzo zadowolony, aż do momentu otrzymania właśnie tej wytwornicy dymu od Newella. I już tłumaczę dlaczego. Przede wszystkim jeśli mamy małe, mobilne urządzenie, którym jesteśmy w stanie stworzyć dym, to oczywiście chcielibyśmy, żeby ta sytuacja zawierała wszystko, co może zawierać potencjalnie w ogóle wytwornica dymu. Czyli żeby dymu było jak najwięcej, żeby rozmiar był jak najmniejszy, żeby bateria trzymała relatywnie jak najdłużej. I oczywiście wiadomo, najlepiej by było, żeby to było nadźgane wszelkiego rodzaju bajerami, dodatkowymi opcjami jak najbardziej, żebyśmy mieli po prostu pełne spektrum możliwości wykorzystania takiej właśnie wytwornicy. I tak jak ta wytwornica Telesin była całkiem fajną wytwornicą dymu, to trochę śmierdziała, trochę była głośna, ale jednak robiła to, co ma robić, więc całkiem spoko rzecz. Jedyne, co w niej mi przeszkadzało, to to, że mocno ciekła. Jeśli nie leżała idealnie pionowo w case'ie, to zazwyczaj gdzieś tam się rozlewał ten liquid i to nie było do końca fajne.
W wypadku akurat Newella nie dzieje się tak, może leżeć nawet do góry nogami, liquid nie wycieka, co jest naprawdę świetną rzeczą. Ale też nie chcę konstruować tego wideo w taki sposób, żeby porównywać jakkolwiek. Bardziej chciałbym się skupić przede wszystkim na samej wytwornicy od Newella. Więc tak, jak widzicie, forma jest dosyć specyficzna, wygląda troszeczkę jak taki miecz świetlny. E, możemy ją w taki sposób trzymać tak jak właśnie miecz świetlny, ale jeśli naciśniemy guzik, możemy przekręcić tą głowicę w taki sposób, żeby była odrobinę bardziej pod kątem. Co przy niewielkich sytuacjach, gdzie po prostu świecimy sobie na jakieś obiekty, które się znajdują na stole na przykład i chcemy, żeby ten dym opadał na obiekt, albo jeśli mamy taką sytuację, że musimy po prostu trochę bardziej ukierunkować dym lub schować wytwornicę dymu za czymś, to jest to rzecz wygodna. I to jest pierwsza historia, która ją wyróżnia na tle innych wytwornic do dymu. Kolejną cechą tego generatora jest tutaj taki monitorek niewielki, gdzie mamy pokazane, co możemy konkretnie zrobić z rodzajem dymu. Mamy jedną kategorię natężenia samego dymienia i drugą kategorię natężenia wentylatora, który po prostu wydmuchuje ten dym z zewnątrz. I możemy sobie sterować po prostu tymi, tymi pułapami w taki sposób, żeby wytworzyć dym tak dokładnie, jak nam się to podoba. Jeśli damy wszystkie markery na maksa, to po prostu dymi jak nienormalne, więc jest w ogóle super rzeczą. Odpaliłem to, jak tylko to dostałem, odpaliłem to w domu i na takim maksymalnym dymieniu dosłownie w przeciągu, nie wiem, półtorej minuty, dwóch minut zadymiłem pokój w taki sposób, że praktycznie nie widziałem tego, co się znajduje półtorej metra ode mnie. Także jeśli chodzi o taką moc w ogóle wytwarzania tego dymu, to jak na taki rozmiar tej wytwornicy, to są w ogóle jakieś żarty, że ona po prostu tak dymi, <laughs> że jest to zupełnie niesamowite. Bez porównania z tym właśnie Telesinem, o którym wspominałem wcześniej, nie umniejszając oczywiście Telesinowi, bo jednak no, tam to działa. <laughs> Tutaj po prostu jest więcej, silniej, mocniej, także o tyle, o tyle jest to lepsza konstrukcja. Przejdźmy dalej. W zestawie dostajemy oprócz y, oczywiście samej dymiarki, liquid, którym uzupełniamy tą dymiarkę. Działa to mniej więcej na zasadzie, no można powiedzieć w uproszczeniu takiego e-papierosa na sterydach, po prostu wypuszcza ten dym, podejrzewam, że na bazie jakiejś tam gliceryny, tak jak wkłady papierosowe, tylko że po prostu w znacznie silniejszym natężeniu, jeśli tego chcemy. Mamy liquid, mamy dodatkowo taki gadżet, o którym zaraz powiem. Mamy, czy też mieliśmy samą grzałkę, która przetwarza ten dym, która już jest zainstalowana w środku. To jest tylko opakowanie od tego. I dodatkowo mamy taki dyfuzor do wspomagania wytwarzania suchego lodu, czyli takiego dymu, który osiada na powierzchni, na, na ziemi, na stole i po prostu się rozlewa w taki dosyć specyficzny sposób, halloweenowy można powiedzieć. Mamy dodatkowo taki dzyndzelek, który przyczepiamy sobie do góry dymiarki i możemy go skręcić tak, jak nam się podoba i ten dym wtedy precyzyjnie nam wycieka tam, gdzie chcemy. Można właśnie do tego dołożyć jeszcze ten rodzaj dyfuzora, dzięki czemu ten dym jest taki bardzo miękki i płynny. Jest jeszcze kilka jakichś tam dodatkowych końcówek, kolanek wszelkiego rodzaju, żeby móc kierować tym dymem tak, jak nam się podoba. Jest oczywiście kabel zasilający i co też jest bardzo ważną rzeczą, mamy pilot, dzięki któremu możemy odejść parę, paręnaście, parę dziesiąt podejrzewam metrów też od samej dymiarki i jednym guzikiem ją po prostu odpalić, tak jak widzicie, <laughs> teraz się odpaliła.
e, żeby stworzyć ten dym na odległość. Jest to naprawdę rzecz świetna, bo jednak nie musimy być cały czas przy niej. Mam nad sobą czujkę dymu, więc nie chcę ryzykować zbyt dużą ilością <laughs> dymu tutaj. Teraz przejdźmy jeszcze dalej. Mamy wymienną końcówkę, którą odczepiamy tutaj z góry i możemy przyczepić dodatkowy moduł, który pozwala nam na jeszcze kolejne dodatkowe opcje. Jest tutaj kilka guzików, którymi możemy sterować. Jedna sekwencja jest taka, że jeśli mamy zapalone czerwone światełko, strzałeczkami jesteśmy w stanie regulować sobie wentylator, który jeśli jest odpalony i puścimy trochę dymu, to ten dym bardzo mocno się rozwiewa, dzięki czemu jesteśmy w stanie stworzyć po prostu no, znacznie mocniejszą mgłę, można powiedzieć. Oprócz tej generacji dymu, która i też tej wentylacji, która wydobywa się ze środka, jeszcze dodatkowo tutaj mamy taką nakładkę wentylatorową, a poza tym, jeśli klikniemy sobie guzik menu, światełko się zmienia na zielone, to możemy odpalić sobie e, światło L E D, dzięki czemu ten dym wychodzi już podświetlony, co jest w ogóle jakąś taką totalnie abstrakcyjną, jak dla mnie, implementacją, gdzie już tworzymy jakiś taki rodzaj, nie wiem, takiej dymnej pochodni, co, co jest naprawdę super rzeczą. Także ta nakładka też się fajnie sprawdza, ale tak naprawdę głównie w momencie, kiedy nie mamy raczej światła. Oczywiście ona założona w niczym nie przeszkadza, dym przez nią oczywiście przechodzi, ale wydaje mi się, że lepiej mieć założoną taką natywną, zwykłą nakładkę, kiedy na przykład pracujemy w sytuacji, kiedy jesteśmy na zewnątrz i po prostu sobie wystrzeliwujemy ten dym pod światło, na przykład o zachodzie słońca strzelam, tak żeby ten dym był widoczny. Generator dymu jest czterdziestowatowy, ładuje się około dwóch godzin od zera do stu i można na takiej pełnej mocy strzelać nim pół godziny cały czas. Więc jest to naprawdę dużo, bo jednak pół godziny wiania tym dymem maksymalnie to <laughs> po prostu nie wiem, jakie pomieszczenie można by było tak w pełni zadymić. Oczywiście podejrzewam, że dymienie cały czas pół godziny wymaga zapauzowania, żeby uzupełnić trochę tego płynu, no bo jednak ten płyn schodzi. Ja tym sporo podymiłem w przeciągu ostatnich dni, ostatniego tygodnia, kiedy, kiedy robiłem testy i z tego korzystałem. Ale jak widzicie tutaj, no, nie zbyt łatwo jest zobaczyć, ale poziom napełnienia samego tego pojemnika z liquidem jest mniej więcej do połowy i plus minus do połowy sam ten sześćdziesięciomililitrowy liquid wykorzystałem. Także mimo tego, że intensywnie na niej pracowałem, to i tak, i tak tego płynu jeszcze całkiem sporo zostało. A jeszcze kolejna istotna rzecz, mamy tutaj gwintowanie standardowe statywowe, także jeśli potrzebujemy, możemy sobie to wkręcić na zwykły statyw, dzięki czemu jesteśmy w stanie zasymulować jakąś taką przestrzeń, gdzie na przykład dym ścieka nam na powierzchnię z góry, gdzie nie widzimy w ogóle dymiarki, a, a dym się pojawia, albo zawiesić w jakimś takim miejscu, nakręcić na statyw i zaczepić gdzieś na drzewie. W każdym razie możliwości jest strasznie dużo. I teraz reasumując, tak naprawdę wszystkie technikalia technikaliami, ile to działa, jak to działa, oczywiście są to istotne rzeczy, ale wydaje mi się, że w takiej branży kreatywnej, fotografii i filmu, gdzie tak naprawdę cała nasza praca opiera się tak naprawdę na takich drobnych niuansach, drobnych momentach, drobnych przebłyskach światła i kontroli tego wszystkiego i dodawaniu bądź odejmowaniu Drobnych rzeczy, które tworzą docelowo jakiś konkretny obraz. Każdy najmniejszy moment, każda właśnie dodatkowa mgiełka, czy też puszczony dym gdzieś bokiem, może dać nam taki efekt, że tak jak mówiłem na początku, zdjęcie z dobrego stanie się niesamowite. Film z całkiem ok <laughs> przekształci się w jakiś taki absolutnie kosmiczny, magiczny materiał wideo. Także jest to drobna rzecz, ale jak bardzo jest w stanie zmienić w ogóle nasze podejście do możliwości warsztatu, do możliwości tego, co jesteśmy w stanie stworzyć. I dzięki temu, że jest to bardzo kompaktowe i wygodne, dzięki temu, że jest po prostu nafaszerowane wszelkiego rodzaju jakimiś gadżetami, dodatkowymi bajerami, jesteśmy w stanie, dodając do naszego warsztatu, do naszego kompletu jeszcze dodatkowo takie narzędzie, wejść na kolejny schodek jakiejś takiej kreatywności, co, tak jak mówię, w branży kreatywnej jest naprawdę rzeczą kluczową i takie drobne rzeczy często pomagają nam po prostu realnie rozwinąć skrzydła. Jak dla mnie osobiście nie wyobrażam sobie teraz <laughs> życia bez, nie mówię konkretnie tej, ale w ogóle bez takiej miniaturowej wytwornicy dymu, bo jednak możliwości, jakie ona daje w najprostszych takich życiowych sytuacjach, nie wiem, idziemy po lesie i świeci słońce przez drzewa, chcemy zrobić zdjęcie, wyciągamy sobie dymiarkę, obdymimy trochę drzewo i nagle wychodzi po prostu jakaś absolutnie niesamowita scena. Jest to takie narzędzie do kreatywności, które po prostu daje bardzo dużo radości i rozbudowuje po prostu możliwości, które jesteśmy w stanie wykrzesać z plecaka. <laughs> Dziękuję serdecznie ekipie z Newella za dostarczenie mi takiego prezentu. Naprawdę jest to rzecz dla mnie super. I też w ogóle za to docenienie, że jednak doszedłem do takiego momentu, gdzie mogę dostać coś i to ocenić. Jest to dla mnie naprawdę bardzo duży krok w tym momencie. Strasznie się cieszę, że w ogóle otworzyły się takie możliwości. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję i czekam na kolejne rzeczy. <laughs> A wy co myślicie o takiego typu sprzęcie? Myślicie, że to jest zbędny gadżet, czy też właśnie takie kreatywne narzędzie, które może dać wam jakiś kolejny poziom kreatywności? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. I pamiętajcie, lubić, subskrybować, wspierać jest to dla mnie super ważne i super motywujące do tego, żeby tworzyć kolejne filmy dla Was. A ode mnie to tyle na dziś. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku Laboratorium Fotografii.